Cześć, witam Was w kolejnym odcinku programu Na Marginesie. Dzisiaj mam dla Was ostatni tom e, trylogii Valisarów autorstwa Fiony McIntosh. Zapraszam serdecznie. Gniew Króla to ostatni tom trylogii Valisarów, ostatnia książka e, z tej serii, którą też będziemy zresztą recenzować. Poprzednie dwie recenzje możecie znaleźć na naszym kanale, a dzisiaj będę omawiał właśnie e, tę, ten ostatni tom, to, ostatni tom trylogii. A, i żeby tak na dobrą sprawę dobrze zrozumieć, o czym mówi ta książka, będę musiał niestety troszkę nawiązać do fabuły z poprzednich dwóch tomów, także jeżeli ich jeszcze nie czytaliście, to polecam mimo wszystko sięgnąć do poprzednich recenzji i polecam sięgnąć po same książki, bo będzie troszkę dzisiaj spoilerów właśnie z tamtych tomów. Pokrótce przypomnę Wam fabułę poprzednich dwóch tomów. Przede wszystkim Loethar, barbarzyńca ze stepów, podbił całą koalicję Denowa i zabił króla Brenusa, wybił praktycznie wszystkich władców królestw należących do tej koalicji i przejął władzę na dziesięć lat. W tym czasie wychowywał się syn Brenusa, Leonel, który, któremu w pierwszym tomie udało się uciec przed, przed najazdem barbarzyńskiego króla stepów. Ale nie tylko on przeżył. Przeżył też jego brat, w zasadzie przyszywany brat Piven, który w drugim tomie okazało się, że tak do końca przyszywany, przyszywany nie jest. No i przez te dziesięć lat oni się wychowywali i drugi tom przybliża nam bardzo blisko jakby wydarzenia, które dzieją się już po pewnym okresie władania Loethara w nowym imperium, które stworzył. Imperium, które funkcjonuje całkiem dobrze i w którym ludzie czują się nawet można by powiedzieć, że szczęśliwi, co jest zaskakujące po tym, jak widzieliśmy dość krwawe opisy tego, jak Loethar podbijał tę ziemię. Leonel ma plan odzyskania tronu i po tych dziesięciu latach życia w ukryciu postanawia wdrożyć go w czyn. W zasadzie trudno powiedzieć, czy to do końca jest plan, no ale na pewno ma taki zamiar. I w zasadzie ten zamiar dość szybko zostaje zrealizowany, może w tym sensie, że Loethar sam wpada w jego ręce całkiem przypadkiem pod koniec drugiego tomu i mniej więcej w tym miejscu zaczyna się trzeci tom, kiedy bohaterowie tak naprawdę muszą zdecydować, co zrobić z Loetharem. Równocześnie w międzyczasie okazuje się, że Piven, który był rzekomo tym przyszywanym bratem Leonela, tak naprawdę jest też Valisarem, że to był kolejny sekret Brenusa i że na dobrą sprawę posiada olbrzymią moc magiczną, znajduje sobie patrona i zaczyna troszkę mieszać w całej tej historii, jakby nie było już rodowej, bo się okazuje, że Loethar też jest Valisarem. No i tutaj trafiamy na drobny problem, bo teraz kto jest prawowitym władcą? Mamy Leonela, mamy Loethara, mamy Pivena i tak naprawdę nie wiadomo. Piven rości sobie prawa za zdradę Leo, Leo rości sobie prawa, ponieważ jest synem Brenusa, a Loethar rości sobie prawa, ponieważ jest starszy, starszym bratem tak naprawdę Brenusa, o czym sam Brenus chyba wiedział, ale nie chciał się do tego przyznać. Ale to nie wszystko, bo okazuje się, że z równoległej rzeczywistości do świata naszych bohaterów wraca Korbel razem z jego taką wychowanicą, można by powiedzieć, o imieniu Evie lub też Genevieve, która okazuje się być córką Brenusa, która przetrwała jedną, jedyną jak dotąd córką Valisarów, księżniczką, która ma mieć ponoć specjalne moce. Na razie wiemy, że ma moce uzdrawiania, natomiast trzeci tom zaczyna troszkę bliżej nam wprowadzać tę postać i ta cała czwórka postanawia w jakiś sposób e, zacząć działać. I tu właśnie docieramy do trzeciego tomu e, trylogii Valisarów, Gniew Króla, do książki, w której w zasadzie zaczyna cała fabuła schodzić się w jeden punkt. I tak na dobrą sprawę przez całą książkę będziemy obserwować wydarzenia dziejące się wokół każdego z tych Valisarów na dobrą sprawę, czyli zarówno Leonela, Pivena, Loethara, jak i Evie. Piven jest najmroczniejszym i najbardziej magicznie uzdolnionym z Valisarów. Najwcześniej zdobył, znalazł sobie patrona i zdobył moc i postanawia zemścić się na wszystkich, rusza do stolicy, by przejąć tam władzę. Tymczasem Loethar wymyka się zaraz na początku trzeciego tomu z rąk Leonela, czego Leonel nie może znieść i postanawia też znaleźć swojego patrona, postanawia zdobyć moc po to, żeby zemścić się na przede wszystkim Loetharze. Raczej nie wydaje się, żeby chciał się mścić na pozostałych, aczkolwiek ostatecznie zaczyna w nim ten mrok mocno się budzić. Tymczasem Loethar jest ranny i jest najsłabszy ze wszystkich Valisarów, ale tylko z pozoru, bo ma przyjaciół, których nagle zdobył, nagle zyskał, swoich takich stronników, którzy zaczynają mu pomagać. No i okazuje się, że tak naprawdę um, też jego poszukiwania patrona mogą skończyć się całkiem dobrze. No i gdzieś w tle mamy jeszcze tą Genevieve, księżniczkę walisarską, która przybywa do tego świata nie mając o nim bladego pojęcia i tak na dobrą sprawę najmniej jest zainteresowana całym tym konfliktem, ma ochotę tylko całą tą sytuację rozwiązać co najwyżej, a w jakiś sposób albo przynajmniej uniknąć problemów. Nie rozumie tego i nie chce wnikać w problemy wewnętrzne całego rodu, co nie zmienia faktu, że Evie odegra chyba tutaj najważniejszą rolę na samym końcu, ale jaką to nie będę wam spoilerował, musicie przeczytać sami. Jakkolwiek poprzednie tomy czytało mi się bardzo lekko i bardzo dobrze i o tym wiecie, bo mówiłem wam w tamtych recenzjach poprzednich, zarówno przy pierwszym, jak i drugim tomie, tak trzeci tom już niestety tak dobry nie jest, choć czyta się go dość szybko i dość wygodnie, choć nie wiem, na ile to jest jakby kwestia tłumacza, a na ile samego pisarza, podejrzewam, że po trochę jednego i drugiego. O tyle niestety trzeci tom jest językowo, może bardziej konstrukcją fabuły dużo słabszy, dlatego że Fiona McIntosh w Gniewie Króla postawiła na bardzo mocno ukazywanie detali, wszelkich szczegółów historii zarówno jednego, drugiego, trzeciego, jak i czwartego Valisara, tak naprawdę wszystkich bohaterów, i pokazuje, w jaki sposób oni docierają a do swojego celu, jakim jest zdobycie władzy. Jest to moim zdaniem troszkę taki niepotrzebny zabieg. Za dużo jest ukazanych detali, za dużo szczegółów, za bardzo Fiona McIntosh skupia się tutaj na wszystkich bohaterach. Moim zdaniem w wielu miejscach mogłaby po prostu sobie odpuścić, zostawić pewną dozę domyślności dla czytelnika, tak żeby to czytelnik mógł sobie do, do, dokreować tą historię swoją wyobraźnią. Wystarczyłoby naprawdę w pewnym momencie pokazać po prostu z zaskoczenia pewnego bohatera w jakimś już um, stanie i po prostu tylko wspomnieć, w jaki sposób on zdobył na przykład swoją moc. W ten sposób ta książka na pewno nie miałaby tam sześciuset, nawet pięćdziesięciu chyba stron, tylko około trzystu pięćdziesięciu do czterystu i na pewno byłaby lżejsza i przyjemniejsza do przeczytania. W zasadzie cała ta aura tajemniczości, którą mogliśmy zobaczyć w poprzednich dwóch tomach, czyli ta aura taka wytworzona przez pryzmat Brenusa i jego różnego rodzaju takich kombinacji, w drugim tomie bardziej Freata i jego kombinacji, ta aura praktycznie znika w momencie, kiedy mamy trzeci tom w rękach i czytamy praktycznie ze, ze strony na stronę, widzimy kolejne sekrety, które wychodzą na jaw i nie są w zasadzie żadnym zaskoczeniem, a jakby tego było mało, to jeszcze to jeszcze tak naprawdę żadne nowe sekrety nie dochodzą i widzimy na bieżąco, co się dzieje z każdym z bohaterów. Jest to moim zdaniem najsłabszy punkt tej książki. Postacie w Gniewie Króla y, zaczynają tracić swoje takie różne odcienie szarości, które mogliśmy zobaczyć w poprzednich tomach. W tym momencie zaczynają bardzo mocno dryfować w kierunku skrajności. Piven staje się wyjątkowo czarnym charakterem, Leonel momentalnie, ale tego mogliśmy się też domyślić w zasadzie w poprzednich tomach, staje się coraz bardziej mroczny, coraz bardziej zły, ma ochotę na coraz większą zemstę, ale jest to taka zemsta podążanie za honorem, a nie wynika ono do końca ze zła tego bohatera. Loethar natomiast całkiem jest zrekonstruowany, przebudowany totalnie przez autorkę. Okazuje się, że teraz to on jest tym dobrym, teraz to on jest postacią, której zaczynamy kibicować i jest to naprawdę ciekawa sprawa.
Troszkę można było to już dostrzec w drugim tomie, to znaczy tam już się wydawało, że chyba coś takiego może zajść, natomiast tutaj już ewidentnie to widzimy, że Loethar zaczyna być tym bohaterem, któremu zaczynamy e, coraz bardziej kibicować i coraz bardziej widzimy go właśnie w roli tego władcy, który ostatecznie zasiądzie na tronie. Hmm, czy tak się oka- czy tak się stanie, to nie powiem, ale niekoniecznie jest to wcale takie łatwe. No i jest jeszcze Ivy, która chyba najbardziej jest z tych wszystkich bohaterów neutralna i gdzieś tam pośrodku umieszczona, ale za to najmniej ją znamy, najmniej rozumiemy i najbar- najmniej jesteśmy w stanie określić jej e, charakter. Ona po prostu jest zagubiona w całej tej sytuacji i stara się z niej po prostu wybrnąć w najlepszy możliwy sposób. Jaki będzie koniec Gniewu Króla, to już nie będę wam na pewno zdradzał, natomiast, mm, natomiast muszę powiedzieć, że e, książka całkiem fajnie podsumowuje poprzednie dwa tomy i całkiem fajnie zbiera w całość y, tę historię. Dość niespodziewanie, dość niespodziewanie zbiera ją w jeden punkt kulminacyjny na sam koniec, w którym dopiero na ostatnich, tak na dobrą sprawę, kilkunastu, kilkudziesięciu może stronach dowiadujemy się, jaki jest ostateczny wynik całej tej historii. I jest to bardzo fajny zabieg, bardzo fajnie skonstruowana historia. Nie mogę nie pokusić się o jakąś taką um, ocenę całości trylogii, a potem, kiedy już zobaczyliśmy i mogliśmy przeczytać wszystkie trzy tomy, wydaje mi się, że trylogia Valisarów jest bardzo fajną serią do przeczytania. Nie jest prosta, nie jest banalna, nie jest skonstruowana w taki bardzo nudny, typowy sposób. Najciekawsze moim zdaniem tu są postacie, które z początku najpierw stawiamy jednych po stronie dobrych, drugich po stronie złych, a następnie w drugim tomie zaczyna to się zacierać, tworzą się takie odcienie szarości, nie wiemy, kto tak naprawdę jest do końca dobry, kto zły. E, osoby z pozoru dobre wierzą w rzeczy, które są związane z osobami złymi i zaczyna to się bardzo mieszać, a w trzecim tomie dochodzi jeszcze do odwrócenia i jest to już w ogóle rewelacyjny zabieg tutaj pisarki, który no, nadał taki ton i charakter całej tej książce. Mam nadzieję, że zachęciłem Was do przeczytania Gniewu Króla, bo jest to książka, którą warto przeczytać, jeżeli, szczególnie jeżeli przeczytaliście pierwsze dwa tomy, warto zamknąć sobie tą historię, warto zobaczyć, jak to się kończy, bo kończy się też ciekawie. I to będzie wszystko w dzisiejszym Na Marginesie. Niedługo widzimy się ponownie z kolejną recenzją. Także pamiętajcie, żeby też napisać w komentarzu, czy czytaliście książkę, czy jesteście nią zainteresowani, jak wam się podobają recenzje i pamiętajcie, żeby udostępnić ten materiał dalej. Dzięki temu będziemy mogli dotrzeć do szerszego grona widzów i widzimy się wkrótce. Do zobaczenia. Cześć!